Nie.
Ty to, ty to zawsze, bo Miki się śmiał, nie? Że ten, że masz obiad, zjadasz go w dwie minuty i kurwa jeszcze przy tym <laughs> zabijasz parę, parę osób.
<laughs> Czasem tak bywa.
A to jest takie kurwa niezdrowe, co my robimy właśnie, takie się spieszenie, wrzucacie, wrzucanie w siebie jedzenia, kurwa. No ale ja też tak jem na przykład. Szybko, szybko i...
No ja też, kurwa.
To pisze, to może to chodzi o ten prestiż, że masz jakąś broń na którymś tam
Kawę to ja człowieku wsysam, kurwa, jak odkurzacz.
No ja też.
poziomie, nie?
A może.
Uwielbiam kawę.
Ty, jakichś Polaków chyba mamy.
Nie możesz mu iść dać ciuchy?
No, znaczy chyba no, jakieś luki.
Gadają coś.
Blade to nie wiem, tak? A, no git. To ja nic nie będę gadał, ja mam włączony ten czat.
Ja jak miałem osiem lat, Aga, to ja chodziłem yy, kamienie zbierać, no.
On mi kurwa raka mózgu powoduje ten czat czasami.
<laughs>
Dobra, ja się muta walę i jak
Miałem
Dobra.
coś to ten.
dziesięć lat.
Tak?
Byłem stary do kibla, wpadł.
Dziesięciolatki? U.
Nie, bo coś pierdoli, że miałem osiem lat, to y, szedłem kamienie zbierać.
Kurwa.
To mu powiedziałem, że miałem dziesięć lat.
Ty też musisz mnie kurwa każdy szczypać. Idź mi stąd, idź mi stąd, kobieto.
<laughs> Co gość gada? Ty musisz mnie szczypać?
Weź to.
Idź mi stąd, idź mi stąd, kobieto.
Tak.
Pan Deska z nami gra.
O, o.
<laughs>
Co?
O, tobie teraz mówię.
Pan Deska z nami gra.
Pan Deska z nami gra.
Jeszcze gol.
<laughs> Jawol? Jawol?
Iben alkohol?
Hände hoch! I tyle kurwa znam po niemiecku.
Jeszcze.
<laughs>
To jest.
Ja też.
A nie jest mi to potrzebne, żeby się uczyć tego
Poznaj język swoich wrogów.
faszystowskiego kurwa. No, poznam, jak będę do nich strzelał. Spokojnie.
Powiesz tylko Hände hoch i tyle.
Tak, <laughs> nie no kurwa, człowieku. Od razu będę ten przeładowywał.
Ty, ale coś nie wiem, czy nie jest nie tak nadal, kurczę pieczone.
Tak?
No nie wiem, na tej rozgrzewce tak jakoś dziwnie było.
Dobra, co? Gdzie? Flagi? Możemy robić flagi. Gdzie jest pociąg?
Nakatomi, panowie, Nakatomi!
Katomi? Dużo się tam będzie działo, no ale dobra, chcecie to. <coughs> Oj, coś tam czuję, że poleci kurwa co najmniej trzydziestu Ukraińców, dwudziestu Rusków kurwa, piętnastu Kolumbijczyków.
I trzech Niemców.
Lecą. Tu jest.
Ty no kurwa. Ty no nie da się grać, kurwa.
Kurwa, ja poleciałem na dół.
I tu jest. Tak? No wyciągaj.
No.
Ja mam jedno.
Może wyłącz
Masz
Ty.
sobie ten cache jednak.
kartę? Dobra,
Tak.
to spierdalaj.
Ty no o co chodzi w ogóle?
Jestem tu przy drzwiach, bo mnie obili skurwysyny z góry.
Jakieś człowieku...
Mam drugą kartę.
Dramat jest.
Pinki masz pewnie takie
I z
Tak, tak, w
statery, tak?
tarczą.
ogóle nie wiem, co się dzieje.
Idę do siebie, Blade.
Ty, no stary, nie da się grać, kurwa.
Boty będą mi tu biegać. Bo nawet dwóch botów. Bo nie wiem, czy to jest gracz, czy bot.
Nie, gracze, gracze. O.
Nie, wyłączam, wychodzę, bo kurwa nie da się grać.
No kurde. Ten tu stoi tam.
Dobra.
Ty, ale o co chodzi, kurwa?
No to to kiedy indziej. Porób sobie tam doktor na spokojnie.
To, to myślisz, że to...
Wyłącz to może, bo to może źle działać z kodem. Wiesz, o co chodzi.
Myślisz? To od tego?
No, słuchaj, no. Tylko to zmieniłeś, tak?
No, chyba tak.
No.
Czekaj, wezmę...
No to wyjdź sobie do biosu.
Wiesz co zrobię?